Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacqueline Kufel.
Wtorek, 23 lutego. Sprawdźmy, co dziś w programie. Nagrodzono osoby działające w zakresie profilaktyki.
To jest zawsze trudny wybór. Zawsze spieramy się, kto powinien otrzymać.
Galeria Miejskiego Ośrodka Kultury w Zabrzu zaprasza na wystawę wyróżnionych prac absolwentów zabrzańskiego plastyka. Art na start.
Zapraszamy do galerii póki co do końca miesiąca.
Już po raz ósmy przyznano statuetki w konkursie Profilaktyk Roku. Uroczystość odbyła się w Teatrze Nowym w Zabrzu. Choć promowanie zdrowego stylu życia wolnego od używek nie jest łatwe, to są tacy, którym się udaje. Już po raz ósmy w Zabrzu przyznano statuetki w konkursie Profilaktyk Roku.
Tak jak zawsze została wyróżniona jedna osoba fizyczna za działania wśród osób najbiedniejszych oraz została nagrodzona jedna instytucja za działania między innymi promujące zdrowy styl życia, ale też pomagająca osobom z niepełnosprawnością wszelkiego rodzaju.
Dzisiaj właśnie tych ludzi chcemy nagradzać i wyróżniać i pokazywać. Bez wsparcia środowiska społecznego, nauczycieli, stowarzyszeń, organizacji, wolontariuszy na pewno tego wszystkiego nie udałoby się nam dokonać.
Profilaktyków w Zabrzu jest naprawdę sporo. Zaszczytny tytuł każdego roku trafia do tych najlepszych z najlepszych.
To jest zawsze trudny wybór. Zawsze spieramy się, kto powinien otrzymać. Każdy ma swoich faworytów. To był trudny wybór, ponieważ też były wątpliwości, czy należy przyznawać za rok 2020. Chcemy też motywować ludzi do tego, żeby działali niezależnie od tego, jaka jest sytuacja w naszym kraju.
Statuetkę i tytuł Profilaktyka Roku 2020 w kategorii indywidualnej przyznano panu Łukaszowi Gajosowi, na co dzień pracującemu w domu Pokora w Zabrzu.
Nagroda Profilaktyk Roku 2020 jest dla mnie wielkim wyróżnieniem, ale traktuję ją jako potwierdzenie tego, co na co dzień robimy dla osób bezdomnych, uzależnionych, zagubionych w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie, w Stowarzyszeniu Żyj Daj Żyć oraz w placówce Dom Pokora. Myślę, że to nagroda jest takim wyrazem wdzięczności dla wszystkich osób, terapeutów, pedagogów, psychologów, którzy na co dzień pracują z osobami potrzebującymi. Nasza praca Rzadko kiedy jest spektakularna. No i cieszę się, że została dostrzeżona i doceniona.
W promowanie szeroko pojętej profilaktyki jest zaangażowana także Fundacja Twój Everest. Jej wysiłki również doceniła kapituła konkursu, przyznając fundacji nagrodę w kategorii zespołowej.
Myślę, że to jest ogromne wyróżnienie, to jest docenienie też tak naprawdę działań, które w naszej fundacji toczą się już od prawie 7 lat. Jeżeli jest to nagroda, która jest przyznawana tylko raz w roku pojedynczym osobom, pojedynczym organizacjom, to myślę, że jest to takie ogromne wyróżnienie, ale też duży wysiłek ze strony władz miasta, Ośrodka Profilaktyki Uzależnień, który organizuje ten konkurs, aby doceniać osoby, dla których profilaktyka jest ważna.
Fundacja realizuje różnorodne działania edukacyjne, kulturalne, sportowe i wychowawcze, których głównym celem jest pokazywanie podopiecznym, że warto przekraczać swoje ograniczenia, aby osiągnąć zaplanowane cele.
Nasze główne działania są skupione wokół profilaktyki. Realizujemy warsztaty dla młodzieży, organizujemy kolonie, no i takim sztandarowym naszym projektem jest triatlon profilaktyczny. To jest nasz autorski program, który realizujemy już od 4 lat. Program, który realizujemy w szkołach miasta Zabrze, w trakcie którego jakby wspieramy dzieci w podejmowaniu decyzji o takim zdrowym stylu życia, ale też pokazujemy negatywne skutki korzystania z alkoholu.
I choć nie wszyscy mogli zostać wyróżnieni, to z pewnością nagroda należy się każdemu działającemu w zakresie profilaktyki, bo jest to praca niełatwa, wymagająca dużego zaangażowania i jeszcze większej cierpliwości. Od dziś w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Zabrzu można zwiedzać wystawę wyróżnionych prac dyplomowych absolwentów Liceum Plastycznego w Zabrzu pod nazwą Art na Start.
Po długiej przerwie Miejski Ośrodek Kultury ponownie zaprasza do swojej galerii. Tym razem można tu podziwiać pracę uczniów Liceum Sztuk Plastycznych w Zabrzu.
Dla Miejskiego Ośrodka Kultury stało się już tradycją, że zapraszamy absolwentów, uczniów czy laureatów konkursów właśnie plastyka, którzy rozpoczynają cykl wystaw w Galerii MOK. W tym roku Art na Start, wystawa dość nietypowa, bo są to prace właśnie absolwentów, 7 uczniów, którzy już, że tak powiem, skończyli swoją edukację w tej szkole. Niemniej jednak te prace były na tyle ciekawe, bo były to ich dyplomy, że postanowiliśmy je zaprezentować na ścianach naszej galerii.
Na wystawie prezentowane są prace dyplomowe nagrodzone przez Państwową Komisję Egzaminacyjną jako prace wyróżniające się z trzech specjalizacji: fotografii artystycznej, aranżacji wnętrz oraz projektowania graficznego.
Nauka w Liceum Sztuk Plastycznych kończy się złożeniem dyplomu przed komisją.
I my jako komisja egzaminacyjna mamy możliwość wyróżnić te najlepsze naszym zdaniem dyplomy. I tak się też stało. Pracę 7 uczniów rocznika 2020. Komisja dostrzegła w nich coś, co być może gdzieś tam w jakiś sposób na każdego z członków komisji wpłynęło indywidualnie, jakaś innowacyjność, forma, treść, sposób podejścia do tematu bardzo często i to chyba zadecydowało. To są trzy specjalizacje, w których uczy się młodzież z liceum sztuk plastycznych i zdaje egzamin dyplomowy, który jest jednocześnie egzaminem zawodowym, uprawniającym do pracy w zawodzie właśnie w aranżacji wnętrz, fotografii artystycznej i projektowaniu graficznym. Spektrum pracy jest bardzo szerokie. Zachęcam Państwa do tego, żebyście przyszli i zobaczyli te prace. Można być mile zaskoczonym, bo wiele osób kojarzy aranżację albo fotografię jednoznacznie, czy projektowanie graficzne bardzo gdzieś tam jednoznacznie, nie wiedząc, że można na przykład projektować gry. Uczyć się tego u nas w szkole i tutaj nie mówimy tylko o grach komputerowych, ale także o fizycznej realizacji projektu gry planszowej.
Wystawę w reżimie sanitarnym może zwiedzać jednocześnie 6 osób.
Przygotowujemy również wywiady z twórcami i krótkie filmiki, takie reportażowe, które przedstawią pracę tym osobom, które nie mogą do nas dotrzeć. Więc myślę, że w dwojaki sposób. I na stronie, na mediach społecznościowych będzie można zobaczyć to, co zaprezentowaliśmy w galerii, a jak ktoś będzie chciał skorzystać i nas odwiedzić, to zapraszamy do galerii póki co do końca miesiąca.
Wystawę Art na Start w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać od poniedziałku do piątku w godzinach od 7 do 15.
22 lutego starszy brygadier Tomasz Bajerczak został oficjalnie mianowany komendantem miejskim Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu, zastępując na tym stanowisku starszego brygadiera Kamila Kwoska. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.